Wielce Szanowni Państwo, to jest zawsze niezwykły moment, kiedy kolejny sprzęt wojskowy trafia dla polskiej armii, bardzo dobry, dobrze wyposażony, a jeszcze wyprodukowany w Polsce, to już najbardziej nas wszystkich cieszy. Szanowni Państwo, cieszę się, że jesteśmy w tak licznym gronie reprezentującym i środowiska parlamentarne, bo jest z nami jeszcze pani przewodnicząca Komisji Obrony Narodowej Joanna Kluzik-Rostkowska, jest pan poseł Konrad Frysztak, jest pan poseł Artur Soboń. Cieszę się bardzo, że różne środowiska są reprezentowane. To pokazuje, jak ważny to jest moment. To pokazuje, że wojsko potrzebuje ciągłości prowadzenia działań, modyfikacji sprzętu, transformacji technologicznej. Nie da się jej przeprowadzić w ciągu jednego roku, jednej kadencji, dwóch czy nawet trzech. Zamówienia, których dokonujemy dzisiaj, często będą sfinalizowane za kilka lat. Na śmigłowce wielozadaniowe czekamy od dawna. Byłyby dużo wcześniej, ale niestety doszło kiedyś do zerwania kontraktu na śmigłowce wielozadaniowe. Mówię o tym, żeby pokazać to jako przykład niewłaściwej polityki, bo nie wolno się obrażać na swoich poprzedników. Jeżeli podjęli dobre decyzje, to trzeba to uszanować, podziękować i kontynuować. Jeżeli popełnili błędy, to trzeba je naprawić, ale nie wywracać wszystkiego do góry nogami. To jest moja dewiza. Ja tak od początku zachowuję się w Ministerstwie Obrony Narodowej. Wiem, że nie wszystkim się to może podobać, że byliby tacy, którzy by chcieli, żeby wszystko wrócić do góry nogami, tacy, którzy by chcieli, żeby nic nie zmieniać, że wszystko zawsze było już wcześniej idealnie. Ale nie będę się zmieniał, nie będę zmieniał tych zasad. Będę kontynuował dobre projekty i otwierał nowe. A W sto czterdzieści dziewięć to jest dobry śmigłowiec, to jest bardzo dobry śmigłowiec wielozadaniowy, który nie dość, że jest w kooperacji z naszymi sojusznikami z Włoch, za co bardzo serdecznie dziękuję, to jest jeszcze wyprodukowany w Polsce. Pierwsze dziesięć śmigłowców z trzydziestu dwóch trafiło do nas z Włoch, ale już kolejne dwadzieścia dwa, tym, w tym ten jedenasty w służbie Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej, to są śmigłowce wyprodukowane, czy będą śmigłowce wyprodukowane w Polsce. Jaka jest rola śmigłowca A W sto czterdzieści dziewięć w obecnej rzeczywistości? To jest wsparcie na polu walki, to jest ewakuacja medyczna, to są działania desantowe, w operacjach desantowych, czy to są działania transportowe, logistyczne. Więc w każdym z tych obszarów ten śmigłowiec będzie mógł brać udział. Jest dobrze wyposażony zarówno w najnowocześniejsze systemy obserwacyjne, systemy łączności, Pociski rakietowe naprowadzane, nakierowywane i te nienakierowywane oraz uzbrojenie w karabiny maszynowe po obu stronach, w broń strzelecką, która może służyć choćby do zestrzeliwania dronów. O tym przed chwilą z panem generałem Białasem, któremu bardzo chciałbym serdecznie podziękować, dowódcy dwudziestej piątej Brygady Kawalerii Powietrznej, za przygotowanie do przyjęcia, za szkolenie, bo pamiętajmy, że pozyskanie sprzętu wojskowego to jest jedno. Druga kwestia to jest wyszkolenie odpowiednio pilotów, personelu naziemnego. Dziękuję wszystkim pilotom, e, wszystkim osobom z obsługi naziemnej, z personelu naziemnego za zaangażowanie się w szkolenia zarówno we Włoszech, jak i w Polsce. Tutaj nabywane, we Włoszech są nabywane umiejętności podstawowe e, posługiwania się e, śmigłowcem, a w Polsce już zawładnięcia, czyli z zupełnego opanowania różnych technik, sztuk, żeby był użyteczny do wsparcia na polu walki poprzez działania związane z zabezpieczeniem logistycznym czy z ewakuacją medyczną.
Premierze, panie marszałku, panie generale, szanowni państwo. Jest to wielki dzień dla P Z L Świdnik, dla całej naszej załogi, dla mnie osobiście, bo po wielu latach znowu dostarczamy śmigłowce wyprodukowane w naszym zakładzie dla polskiej armii. siedemdziesiąt pięć lat historii zakładu i wspaniałej współpracy z Wojskiem Polskim zobowiązuje. W tym miejscu chciałbym bardzo podziękować rządowi polskiemu i polskiej armii za wiarę w polski przemysł.
Panie pośle, co pan sądzi o pomyśle, żeby wojsko używało rzeczywiście w Polsce wyprodukowanych maszyn?
No tak powinno być. Powinniśmy w jak największym stopniu korzystać z produkcji e, polskiego przemysłu obronnego albo przemysłu obronnego, e, który powstał w Polsce, który e, przynajmniej częściowo jest wytwarzany w Polsce. E, Cieszę się, że za mną stoi pierwszy w pełni wyprodukowany w Polsce w Świdniku śmigłowiec, który wchodzi na użytek polskich sił zbrojnych.
Chociaż nie jest pan właśnie w Komisji Obrony, ale jest pan bardzo aktywnym posłem. Tak jak wszyscy mówią, producenci, wszędzie pan zaglądał, wszystko pan pyta. To jest niespotykane, prawda? Co pan sądzi właśnie o, o rozwoju polskiego przemysłu obronnego na tą chwilę?
Przede wszystkim mnie to dziwi, że wystarczy trochę zacząć interesować się obronnością i produkcją zbrojeniową, żeby to było odnotowane i żeby wyróżnić się na tle posłów. Nie tylko czterystu sześćdziesięciu posłów w Sejmie, ale nawet na tle posłów z Komisji Obrony. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj równolegle do wydarzenia, w którym brał udział premier, wicepremier, jest delegacja Komisji Obrony, z której przyjechało jak zwykle dosłownie kilku posłów.
Wolałbym jednak się nie wyróżniać w ten sposób. Uważam, że wszyscy politycy w Polsce powinni się interesować obronnością, ponieważ tuż za naszą granicą toczy się wojna. Jesteśmy w trakcie gigantycznego procesu modernizacji polskich sił zbrojnych. Ogromne fundusze na poziomie europejskim, na poziomie państwa polskiego wydawane są na te cele. No i jeżeli mamy sprawować jakąś cywilną kontrolę nad tymi wydatkami, to jak to robić, nie zadając pytań, nie jeżdżąc, nie obserwując, nie rozmawiając z dowódcami, ekspertami. Wydaje mi się, że po prostu robię swoją robotę, do której wyborcy nas wybrali.
Panie majorze, jak się lata na tych śmigłowcach i jak się szkoli też pilotów?
Lata się bardzo dobrze, śmigłowce dają nam dużo komfortu, pozwoliły nam rozszerzyć zakres naszych misji. Cyfrowe środowisko pracy wspiera nas w różnych warunkach atmosferycznych podczas realizacji zadań w dzień i w nocy. Jeżeli chodzi o szkolenie, posiadamy ciekawe systemy szkoleniowe oparte o bazę symulatorową, o multimedialne systemy wspierające szkolenie. To wszystko powoduje, że jesteśmy w stanie bardzo dobrze wykorzystywać jednostkę szkoleniową w trakcie każdego dnia.
Dla P Z L Świdnik to ważna chwila dla całej załogi, dla mnie też osobiście, dlatego że po wielu latach znowu pierwszy wyprodukowany w Polsce śmigłowiec trafił do polskiej armii. Stworzyliśmy całe zdolności produkcyjne w P Z L Świdnik, uruchomiliśmy nową linię produkcyjną, całe ciągi technologiczne, uruchomiliśmy, e, próby w locie, stworzyliśmy nowe miejsca pracy, zatrudniliśmy wiele osób. Te osoby zostały wysłane na wielomiesięczne szkolenia do naszego siostrzanego zakładu Vergiate, a przede wszystkim też zwiększyliśmy jeszcze kooperację z naszymi dostawcami. Takie programy powodują, że wzrasta P Z L Świdnik, wzrastają polscy dostawcy. Inne armie, e, bacznie spoglądają na ruchy, jakie robi polska armia. My też mieliśmy już kilka zapytań, także absolutnie potwierdzam, że ten śmigłowiec może być w polu zainteresowania także innych armii. Śmigłowce tego typu są produkowane w Vergiate, więc korzystaliśmy, będąc częścią, e, Leonardo, korzystaliśmy już z doświadczeń naszego zakładu Vergiate. I tu chciałbym podkreślić, iż, e, program dostaw, kontraktowy program dostaw dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie w pełni realizowany, a także już zaawansowaliśmy bardzo produkcję na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, także także dwudziesty szósty rok nie będzie zagrożony, jeśli chodzi o dostawę. Jednego standardowego śmigłowca produkcja trwa od dwunastu do czternastu miesięcy w zależności od konfiguracji. Konfiguracje prostsze trwają krócej, konfiguracje trudniejsze troszeczkę dłużej, o dwa miesiące dłużej. Kontrakt przewiduje, że ostatnie śmigłowce dla polskiej armii dostarczymy do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego.
Czy polscy inżynierowie uczestniczą w projektowaniu nowych maszyn i w jakim stopniu?
P Z L Świdnik, będąc częścią koncernu, um, Współpracuje jako jeden organizm czterema filarami. Cztery filary Leonardo to jest Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, Włochy i Polska. I nasi inżynierowie pracują na, i to chcę potwierdzić z pełną mocą, na innych programach śmigłowcowych. Mamy platformy jednosilnikowe i nasi inżynierowie projektują te platformy jednosilnikowe dla klientów włoskich. Także tak rozwijamy, rozwijamy taką współpracę. No tak jak mówię, jest to jedna korporacja, korzystamy z, um, korzystamy z, z, z wielu organizacji, które się znajdują w tych czterech krajach. Także tutaj Polska jest wykorzystywana jako organizacja projektująca pewne części struktury śmigłowca jednosilnikowego.